Zenek Martyniuk przeżywa ostatnio bardzo trudny czas. Król disco polo jest teraz w trakcie długiej i wyczerpującej trasy koncertowej. I zdarza mu się grać nawet dwa koncerty jednego dnia. Pewnie trudno jest mu się skupić na wykonywaniu swojej pracy, skoro cały czas musi się martwić o swojego syna. Daniel jakiś czas temu zapowiedział, że rozstaje się ze swoją żoną. Teraz nastąpił kolejny nieoczekiwany zwrot akcji w tej sprawie. Zenek Martyniuk starał się pomóc synowi. Zenek Martyniuk zawsze wspierał swojego syna we wszystkich jego decyzjach. I w miarę możliwości pomagał mu w trudnych chwilach. W końcu głównie za pieniądze gwiazdy disco polo Daniel i Ewelina wyprawili sobie huczne wesele. Wszystko wskazuje jednak na to, że mimo pięknego ślubu, miłość pary nie przetrwa próby czasu.
Daniel jakiś czas temu zapowiedział, że chce się rozstać z Eweliną. Teraz pojawiły się nowe doniesienia w tej rodzinnej sprawie. Ewelinie puściły nerwy. Związek syna Zenka Martyniuka z 10 lat młodszą Eweliną już od samego początku zwiastował kłopoty. Małżeństwu przeciwni byli rodzice dziewczyny, których niepokoił charakter i zachowania Daniela. Miał on bowiem w przeszłości problemy z prawem i nie stronił od narkotyków. W październiku 2018 roku Daniel Martyniuk został aresztowany za przemoc domową i posiadanie narkotyków. Nie zniechęciło to jednak zakochanej w mężczyźnie Eweliny, która dała mu kolejną szansę. Para podjęła wtedy próbę naprawy swojego związku. Wszystko jednak wskazuje na to, że miarka się przebrała. A tej relacji nie da się już odratować. W związku z ostatnimi wybrykami syna króla disco polo, jego żona nie wytrzymywała i zdruzgotana sama złożyła pozew o rozwód.
Daniel straszył ją jakiś czas temu, że zamierza od niej odejść. Obrażał ją publicznie i sugerował, że wcale nie chciał ich wspólnego dziecka. Tego już było za dużo dla Eweliny. Zenek Martyniuk razem ze swoją żoną starał się przemówić do rozsądku synowi i powalczyć o tę relację głównie przez wzgląd na wnuczkę. Wygląda na to, że jest już na to za późno.